Dwa pieski przed nami. Witamy się z domku z powrotem. Dziś robimy pyszności słone, nie słodziutkie. Dziś będzie na słono, serowo, chrupiąco. Także dzisiejszy odcinek nazywa się Crispy. Pierwszą rzeczą, jaką dzisiaj zrobimy, to będzie awokado tost z awokado <laughs> i jajeczkiem. Także zaczynamy. Najpierw będziemy kroić sobie awokado, żeby później mieć elegancko gotowe, jak już stostujemy nasze pieczywko. Kroimy awokado. I wyciągamy nasz miąższ awokado, czyli oddzielamy od skórki. Można też obrać, zależy od... Ej, nie, za noża się nie chwytamy. Zależy od etapu, także no. Jak se chcecie, tak sobie obieracie. I teraz kroimy sobie po prostu w plasterki awokado. Cieniutkie plasterki, jak tam się je da pokroić. Jakie mamy możliwości, tak sobie kroimy. Dobra? Rozgrzewamy patelnię, bo będziemy przysmażać pieczywko. Także ma być fajnie rozgrzane. I będziemy przysmażać tosta, chlebek na masełku i oliwę z oliwek. Pierwsza kanapeczka będzie na chlebku bezglutenowym, wy możecie sobie zrobić na normalnym, a następne będziemy robić już na pszennym pieczywie, także pierwszy tost po prostu będzie taką wersją dla alergików. Chlebek mamy tej firmy, wszędzie dostępna raczej, a jak nie, to są inne. Już wszędzie są te chlebki bezglutenowe praktycznie. Bierzemy ładny kawałek masełka. Tak, chcesz też zjeść? Proszę, dla Luny też dajemy, bo Luna to jest masło lover. Dolewamy trochę oliwy z oliwek.
Bierzemy dwie kromki chlebka i pamiętajcie, że przy takich tostach nie wolno oszczędzać na masełku, bo nie będą takie ładne, chrupiące, więc trzeba je ładnie z obu stron nasączyć masełkiem i wtedy powinno się ładnie, równomiernie przyrumienić. Solimy od razu troszkę, chyba że już macie masło z solą, to nie trzeba. Obracamy pieczywko, bo już zaczęło nam się przyrumieniać. I zbieramy masełko, które mamy jeszcze. Ściągamy chlebek, jak już jest ładny, chrupiący. O. I odkładam sobie na talerzyk. Wbijam na patelnię dwa jajeczka. Po chlebku się nada patelnia. Solimy. W czasie bierzemy sobie, kładziemy na tosty roladę kozią lub jakikolwiek tam chcecie serek, ale z roladą kozią będzie pyszka. Więc bierzemy roladę, kroimy w kawałeczki i takie plasterki układamy. Tutaj ta rolada już jest starsza troszkę, nie ma aż tak dużo twarożku, bo robimy z tego, co mamy w lodóweczce. Także wykorzystujemy naszą roladę, ona jest jeszcze dobra. Kroimy i nakładamy na nasze tosty. Na ser układamy awokado, które pokroiliśmy wcześniej. Ok. Co, rybko? Trochę soli na awokado. Dobra, na jedno jajo już mamy gotowe, także płynne żółteczko i białko ścięte, także układamy ładnie na toście, delikatnie. A jeszcze na jedno jajeczko czekamy, bo jeszcze trochę białko nam się nie ścięło, więc to na spokojnie sobie czekamy.
Na górę, ja już wykończę tutaj jedną, z drugą zrobimy później po prostu to samo. Trochę sosu sriracha i kiełki. My używamy kiełki rzodkiewki, także będą trochę ostrzejsze. Wy możecie sobie użyć inne, jakie najbardziej lubicie. Z drugą kanapeczką robimy to samo, co z poprzednią. Jajo, sriracha. Na sam koniec użyjemy soli. Soli morskiej. Tej w płateczkach, jak nie znacie, to poznajcie, bo jest superancka. Jajo jeszcze delikatnie sobie nasze płatki. Tutaj. Hop. I na sam koniec już kończymy. Delikatnie skropimy oliwą z oliwek jajo i kanapeczkę i wszystko. Także taka kanapeczka gotowa dla bezglutenowców. Jest gotowa. Najważniejsze, żeby żółtko było płynne, chlebek chrupiący i wszystko ładnie posolone. Więc teraz przekroimy i bierzemy się za następne kanapeczki. Zabieramy się za drugą kanapeczkę. Będziemy ją robić na bagietce i będzie to bagietka przysmażona na masełku, na patelni. Zaraz, Luneczko. I z buratą. Także jak robicie coś z buratą, to wyciągajcie ją wcześniej z lodówki. Nasza już jest fajna, cieplutka temperatura pokojowa. I zabieramy się za pewien etap kanapki, czyli coś, co musimy upiec. I bierzemy oliwę z oliwek, wlewamy do naczynka. Pomidorki koktajlowe, w sumie pomidor daktylowy, pardon. Teraz bierzemy obrany czosnek, już wcześniej sobie obrałam, i kroimy go na takie dosyć grube plasterki.
Także jak macie tak pokrojony czosneczek, to zalewamy go dość sążnie oliwą, żeby on w piekarniku nam tak jakby się gotował. Żeby był taki mięciutki i no. Także go przykrywamy, żeby on się nie piekł, tylko nam się tak konfi robił, czyli gotował po prostu w tłuszczu. Zaraz, Luneczko. Dodajemy tymianek świeżutki. Gdzieś taka ilość będzie odpowiednia, trochę zgnieciony, to odda nam więcej aromatu. Hopsa. I w ten sposób przygotowany czosneczek jeszcze posolimy. I wstawiamy do pieca na 180 stopni i obserwujemy nasz czosnek. Jak będzie już się robił taki fajny brązowy, to wyciągamy, ale to obserwujemy. Zaczynamy przygotowywać pieczywko, więc kroimy bagietkę, bo to będzie kanapeczka taka z bagietki. Przekrajamy wzdłuż na pół. Możecie sobie całą przygotować, ale ja będę robić w ogóle super nóż mały, nie? No, użyjcie większego. Przekrajamy bagietkę. Jak chcecie, to sobie robicie ilość, jaką sobie tam chcecie. My robimy takie dwie kanapeczki. W piecu czosnek nam już prawie jest gotowy, <laughs> więc zaczynamy przyrumieniać bagietkę na masełku, tak jak poprzednie robiliśmy. Więc bierzemy masełko, wrzucamy na rozgrzaną patelnię. Hop, hop, hop. I na to będziemy kłaść bagietkę. Jeszcze oliwa z oliwek. I kładziemy bagietkę tą stroną do dołu, żeby ładnie się nasączyło masełkiem. Także tak masujemy, żeby to ładnie nam powsiąkało. I przysmażamy do golden kolorku. Tutaj mamy już odsączoną buratę, cieplutką. Jeszcze jej nie przykrajamy, ale patrzcie, jaka jest fajna, delikatna. Także jak na taką jakość i cenę, to ta w Lidlu nie jest najgorsza. Fajne? Bagietkę mamy już przyrumienioną. Bardzo ładnie, zapraszam. Słyszycie? Jak ładnie mówi, to znaczy, że jest gotowa. Ściągam bagietkę. O, proszę bardzo. Test chrupkości.
ASMR, tak. I teraz jak ASMR już za nami, chrupkości, Luna nas rozprasza jak zawsze, to bierzemy sobie czosnek i bierzemy, patrzcie, o taki czosneczek i rozsmarowujemy go jak masełko w naszą bagietkę. Hops, tutaj może tak być taka. Teraz kitchen helper nasz się usytuuje i chcesz czosnku spróbować? O, tu patrz, chcesz spróbować? Nie? Dobra. Whatever. O, patrzcie, jaka ładna. Yummy, yummy. I ją rozkrajamy. Dzielimy sobie na 4 na razie i przerzucamy tu. I tak robimy takie messy burrata. Hop, hop, czekaj baby, czekaj. I kolejną część też tutaj dodajemy. Także to jest takie messy work. I teraz z drugą zaraz zrobimy to samo. I nakładamy na tą naszą już gotową te super pomidorki. One będą naprawdę aromatico. Jak widzicie, oliwy nam już nie trzeba, bo wypiły tą oliwę czosnkową. Stąd sobie tutaj nakładamy te gorące pomidorki cherry. Trochę je rozgniatamy. Na górę posypujemy delikatnie pieprzem. Solimy. I teraz bierzemy świeżą bazylię i porwiemy ją na kanapkę, bo porwana będzie smaczniejsza niż posiekana. Tylko się nie zamieni. Ups. Połóweczkę odkładamy na później dla Rafała. Podgrzejemy i szybciutko położymy buratę, dokończę, a teraz ta będzie do zjedzenia dla mnie i jest gotowa. Czyż nie wygląda yummy yummy? Najpyszniejszy moment w całym odcinku, degustacja. Chcesz u nas spróbować? Chodź Luna. No niebo. Czosneczek, świeżutkie. A coś poczułaś? No wypas. Pyszności. Tamta poprzednia też była dobra, prawda? Bo to była dla pani operator.
Dobre? Jak chrupiesz. Robimy trzecią wersję kanapeczki. Trzeci rodzaj pieczywka i w ogóle trzeci rodzaj wszystkiego. Więc zaczynamy od przysmażenia boczku. Jak macie jakiś do wyboru, niestety to nie sponsor, ale najlepszy boczek, jaki dostaniecie, wędzony w Polsce, tak mi się wydaje. Także jak gdzieś go zobaczycie, to kupujcie, bo on nie ma tyle wody co inne, więc on po prostu na patelni się ładnie smaży, wytapia tłuszczyk, a nie gotuje. Więc smażymy teraz boczek na super crispy. O. I kładziemy na rozgrzaną patelnię, suchą, bez tłuszczu. Nie potrzebujemy tłuszczu. Jak jest dobry boczek, to nie potrzebujemy. O. Kroimy chlebek. Lampa nie upada? Kroimy chleb. Staramy się ukroić równą kromkę, ale ja to nie jestem specjalistą od tego. Rafał to wie najlepiej. Że kroimy. Uj. Hops. Powiedzmy, że jest równa. Teraz kroimy drugą kromkę. Przewracamy boczuś. Widzicie? O, proszę bardzo, elegancki boczuś. Hops. Hops, hop, hop, hop. I wytapiamy dalej do chrupkości, bo chodzi o to, żeby był super crispy. Hop. Ściągamy boczuś, bo już jest ładnie przyrumieniony i on jak będzie stygł, to nabierze też chrupkości, jak ogólnie jest, no whatever, jest idealny. Tada! Użyjemy tej patelni, bo jeszcze nam się nie jara za bardzo, więc dodamy, a może już się jara, dobra, szybka akcja. Dodajemy masełko, o, hop, łyżka po awokado jest. Roztapiamy masełko i szybko na to dajemy chlebek.
Teraz bierzemy czosneczek, który używaliśmy do poprzedniej kanapeczki i rozsmarowujemy tutaj na tej mięciutkiej, nieprzysmażonej części. W sensie rozsmarujemy, no. Ile się da, tyle rozsmarujemy, ile się nie da, kurde, to po prostu położymy ten czosnek. Kroimy ser, jaki tam sobie chcecie. Ja używam ten prezydenta chyba, camembert, więc kroimy go w plastry, takie dosyć duże. I użyję drugi rodzaj sera, to ten Liliput, on to chyba oczywiście jak wszystko, kurde, z Lidla. Parę plasterków, tak posiekanych po prostu i wrzucamy to na ten czosnek. Dobra, o tu jak ładnie. Uuu, shit, it's too much. Wrzucamy tu szybciutko, bo już się ładnie rumieni wszystko. Hops. Serki uzupełniamy. I do tego boczek. I przykrywamy wszystko chlebkiem. Przyciskamy. I teraz co chwilę pilnujemy, przekręcamy i obracamy, przekręcamy i obracamy, żeby nam się serek ładnie w środku roztopił i żeby nam się chlebek nie przypalił. Więc teraz tak na szósteczce, żeby podtrzymać temperaturę i obracamy co chwilę, żeby nam temperatura do sera dotarła. I nie wiem, czy graliście w Simsy, ale to jest taka ta Simsowa klasyczna kanapeczka. Każdy mógł ją zrobić na każdym poziomie. Pamiętacie ten taki sandwich? A, to taki z serem, jak to się nazywało, to pamiętasz? Nie. Jak wy pamiętacie, to piszcie w komentarzach. I tam zawsze te Simsy go przypalały, więc mam nadzieję, że nasz będzie idealnym, nieprzypalonym sandwichem.
Co się stało? Chodź, poczekaj. Mamy ostatnią kanapeczkę gotową i teraz ją sobie przekroimy. Także jak już włożycie serek, to obracam co chwilę, jak już mówiłam, i naprawdę tak byle była temperaturka, żeby to się nam nie spaliło. I teraz przekrajamy. I patrzcie, jak tutaj serek już płynie. Chcesz spróbować? Patrzcie, o! Juicy, juicy. I to jest koniec tego odcinka. I ja mam nadzieję, że było enough crispy, jak na to, co mówiłam, że będzie crispy. Jemy? Uwaga, degustacja super tłustej kanapeczki z serkiem i boczkiem. Crispy Luna. I do tej kanapeczki możecie sobie zrobić jakiś sosik, dżemik figowy, dodać keczupik, co tam sobie lubicie. Jam. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Bye! Disgusting.
Mama.
Gluten to jest to, nie?